Dzień dobry Państwu. Mam nadzieję, że mnie słychać. Witam na następnym sprzętowym live Fotoformy. Jak zwykle ze sklepu Fotoforma. Za mną są regały z obiektywami. Z drugiej strony są aparaty, obiektywy i masa akcesoriów. Ja dzisiaj będę mówił o takiej konkretnej marce i konkretnym asortymencie, czyli statywy marki SLIK. SLIK jest japońską firmą z tradycją już 50-letnią, także to nie jest coś, co się pojawiło wczoraj, coś, co może jest jeszcze niedopracowane. Nie, SLIK jest naprawdę świetną firmą, od lat znaną na polskim rynku. Ja osobiście muszę przyznać, że mój pierwszy profesjonalny statyw, nie wiem, 10-15 lat temu, był właśnie Slika karbonowy i do dzisiaj go mam, do dzisiaj go używam. I nawet muszę powiedzieć, że aparat, który jest w tym momencie postawiony, którego mnie widzicie, jest na moim prywatnym, właśnie tym starym, leciwym Sliku. Trzyma się. Polecam. Moi drodzy, opowiem Wam o trzech seriach statywów SLIK. To są serie, które można zadedykować i profesjonalistom, i amatorom, i osobom, które w ogóle nie mają nic związanego z fotografią, nie interesują się, ale potrzebują takiego narzędzia do pracy. Ale od początku zacznę od tej najciekawszej serii, czyli serii Pro AL.
To są te trzy statywy, które w tym momencie tworzą jakby zaporę między Wami a mną. Zaczynając od góry model 523DX, 323DX i 324DX. No, <clears throat> chociaż 24 jest liczbą większą od 23, to jednak tutaj fizycznie jest odwrotnie. Ten statyw, zacznę może od najmniejszego, można zadedykować dla ludzi, którzy, chociaż ja bym zadedykował całą serię ze względu na głowicę dla i fotografów, i dla filmowców. Możecie oczywiście mówić, że filmowcy nie, bo to nie jest głowica typowo filmowa, ale jak się nie ma typowo filmowej, to lepiej mieć taką, jaka jest. To jest trzysekcyjna głowica. Nóżki składane. Tu jest bardzo ciekawy mechanizm, trochę pohałasuję. Rapid Flip. Pięknie się składa, bardzo wygodnie. Ja osobiście wolę to zrobić w ten sposób, że rozkładam wszystkie nóżki i potem leci to szybko do dołu. Zapinam, składam i tak to wygląda. To są małe statywy. Tutaj ta żółta reklama, to jest papierowa reklama, można ją zdjąć. Co jest ważne, w tym statywie jedna nóżka jest gumowa i to pomaga w trzymaniu, niesieniu tego statywu. Statywy oczywiście mają poziomicę. Mam nadzieję, że to będzie widać tutaj. Szybko złączka. Wszystkie głowice są z szybkozłączką, także przykręcamy ją do aparatu, kamery i w bardzo szybki sposób przypinamy. Co ciekawe, modele 323 i 324, chociaż są bardzo podobne, to tak jak powiedziałem, różnią się wysokością, ale także po złożeniu, bo tutaj te dwa pudełka, tak, widzicie je, to większe 323, to mniejsze 324. To są ważne rzeczy, ważne sprawy w momencie, kiedy transportujecie te statywy. Bagaż podręczny w samolocie, no może te statywy nie wejdą, a zatem pokażę Wam serię Sprint Pro 3, która będzie idealna do tego. Ale <clears throat> czasami jest tak, że trzeba mieć więcej miejsca na konkretny statyw i wtedy możemy sobie używać profesjonalny, ale jak nie mamy miejsca w samochodzie, gdziekolwiek, czy nie wiem, przy plecaku, gdzie przypinamy statyw, lepiej wziąć taki. To i tak jest dobry statyw. On ma udźwig do 4 kg, waży kilogram 79, także no, myślę, że nie jest to jakoś tak bardzo ciężko. Chociaż z drugiej strony statywy karbonowe będą lżejsze, tylko że będą też o wiele droższe. Ciekawostka, tu są takie flipy, które pozwalają na ustawienie w różnych pozycjach statywu. Czyli możecie zrobić to i do makro, i do normalnego ustawienia wysokiego. Tak jak rozłożymy nogę i chcemy mieć rozłożony normalnie statyw. Jeśli chcemy mieć troszkę szerzej, a niżej, możemy sobie klipem przesunąć to w bardzo fajny sposób. Klik, już jest szerzej, klik, już jest węziej. I tak praktycznie mają wszystkie statywy Slika. To jest bardzo wygodna rzecz, bardzo dobra, zwłaszcza do makrofotografii. Maksymalna wysokość tego statywu to jest 142 cm, ale w drugą stronę minimalna użytkowa to jest 26 cm. Czyli jeśli chcecie robić coś z ziemi, możecie sobie kliknąć w ten sposób i pracować. Co ciekawe jeszcze, w tych statywach i nie tylko tych statywach, w tych modelach Slika, ale wielu, wielu też innych, możecie wyjąć tutaj głowicę, ale najpierw trzeba to odkręcić haczyk. O haczyku za chwilkę, do czego nam się przyda. Teraz o makrofotografii. Jeśli wyciągam głowicę, mogę ją zamontować od spodu i wtedy łatwiej jest pracować w makrofotografii na przykład. Także ta funkcja jest praktycznie w każdym statywie. Można ściągnąć głowicę, obrócić ją, a to jest haczyk. Jeśli statyw nie będzie zbyt stabilny przy pełnym rozłożeniu i wyciągnięciu głowicy, możecie zastosować, może ja go odłożę w tym momencie i pokażę, jak to wygląda. Haczyk jest na sprężynie i w tym momencie kładąc, nie wiem, nawet reklamówkę z piaskiem, z kamieniem, chociaż są specjalne torby na właśnie dociążanie statywów, spowodujecie, że ten statyw i każdy inny, który ma taką funkcję, będzie o wiele bardziej stabilny.
Także nie myślcie o tym, że statyw jest zbyt lekki, zbyt cienkie nogi ma, bo w każdej chwili możecie go dociążyć. Nieraz to testowałem, nieraz się to udawało, wystarczało. Nawet przy pracy na długich czasach naświetlania. Model 323, ten wyższy, chociaż tańszy, jest troszkę cięższy. Kilogram 84, maksymalna wysokość 158 cm, czyli tutaj jest 16 cm różnicy. I minimalna wysokość, tak jak w tamtym pokazywałem na przykład do makrofotografii, to jest 29,5 cm. Także jeśli potrzebujecie troszkę wyższego statywu, który jeszcze można tutaj podnieść, o, i to jest właśnie ta wysokość najwyższa, z której możemy pracować, robić zdjęcia czy filmować. No i głowica, którą możemy regulować w dwóch kierunkach, do przodu, do tyłu i oczywiście panoramować. To wydaje się dzisiaj już standardem, ale to jest wygodne. Wrócę jeszcze do szybkozłączek w tej serii. One mają tutaj takie korkowe wypełnienie. Może wydawać się to takim lekkim bajerem, ale jednak bardzo praktyczna rzecz, bo nie rysuje aparatu. Jeśli mamy metalową szybkozłączkę, za chwilę na pewno będziemy mieli porysowany spód aparatu. Czyli tutaj wokół mocowania statywowego będzie taka rysa jak cyrklem. Bez, <clears throat> jeśli jest metalowa. Tutaj prawdopodobieństwo, że jednak nie uszkodzicie sobie swojego aparatu. Model najwyższy, 525 profesjonalny. Oczywiście te same funkcje. No różnica to jest praktycznie wysokość 167 cm, minimalna 32 i 323, 324 miały udźwig 4 kg, a ten ma 6. Także ten już jest takim bardziej profesjonalnym statywem z możliwością pracy z teleobiektywami, cięższymi obiektywami, czy choćby nawet wielkim formatem analogowym. Także polecam oczywiście dociążenie, poziomica, szybkozłączka, głowica regulowana w dwóch kierunkach. Cała seria oczywiście aluminiowa, bardzo solidnie wykonana, flipy też solidne, polecam serię. Oczywiście do każdego statywu dostajecie pokrowiec.
Następna seria, którą nie wiem dlaczego, ale bardzo polubiłem. Ja lubię miniaturyzację, tak szczerze mówiąc, i statywy, które zajmują mało miejsca, są bardzo lekkie, sprawiają mi wielką radość. A te są bardzo małe. Także do nich oczywiście też dostaniecie pokrowiec, no i oczywiście też instrukcję obsługi, jak poskładać, jakie są możliwości. Do każdego statywu to jest, nawet do najmniejszego. Ale do rzeczy. Tutaj mamy serię Sprint Pro 3. Mechanizm oczywiście Rapid Flip do ustawiania wysokości poziomu każdej nogi. I tutaj mamy cztery sekcje i cztery sekcje nóg, ale może po kolei, bo najważniejsza różnica, ja tutaj zacząłem od nóg, a powinienem powiedzieć o głowicach. Te dwa statywy głównie różnią się głowicami. W jednym jest właśnie ta dwukierunkowa głowica, a druga jest kulowa. No, kulowa to jest tak naprawdę typowo do fotografii. Ja bardzo lubię kulowe głowice, bo szybko manipuluję aparatem, ruszam nim i ustawiam. Te są delikatniejsze, do wideo także się nadają. Co ważne, w tej głowicy kulowej jest taka maluteńka szybkozłączka. Ja myślę, że do bezlusterkowca, do APS-C, nawet do pełnej klatki, bo gdybyśmy przypięli tutaj tą Sony 7 trójkę do tego, dlaczego mamy nie przypiąć? To jestem przekonany, że to się będzie dobrze sprawdzało. I aparat stoi i praktycznie do tego typu aparatów idealna rzecz. Polecam statyw z serii Sprint Pro. Ok, waga 940 gram, 3 sekcje nóg. Co jeszcze takiego ważnego? No, w sumie 3 kg udźwigu. No to chyba dużo, gdzie tutaj ten aparat z obiektywem nie waży nawet połowy. Po złożeniu to są bardzo solidne metalowe statywy i po złożeniu to są bardzo małe rzeczy.
Taki statywik, cały metalowy, z gumowanymi rączkami, z flipami, idealny do bagażu podręcznego do samolotu. Taką serię bardzo polecam. Jeśli fotografujecie tylko, macie bezlusterkowca albo po prostu mały, lekki aparat, to ten statyw jest świetny. I wcale nie kosztuje dużo, ale o cenach na końcu. Nie będziemy mówili o cenach w tym momencie. Z tą głowicą w sumie waga jest troszkę większa, bo to jest kilogram 100, a tu było 940 gram. Także 160 gram różnicy. Statywy, tak samo jak w tamtej serii Pro AL, możecie wyciągnąć głowicę, odwrócić ją do dołu i to będzie bardzo łatwa operacja, ale oczywiście też trzeba odkręcić dół. Niestety w tej serii jest tylko zaślepka, nie ma możliwości podpięcia jakiegoś bagażu, który spowodowałby, że ten statyw będzie stabilniejszy. Także jest tutaj pewien dyskomfort, chociaż zawsze można go dociążyć, nie wiem, wieszając coś tutaj na tym. Także możecie powiesić głowicę do góry nogami, obrócić go i statyw wszystko utrzymuje. Oczywiście regulacja flip mechanizm i tutaj możliwość ustawienia sekcji. Polecam, bardzo dobra seria, bardzo lekka. Oczywiście pokrowce są. 2 lata gwarancji na praktycznie wszystkie statywy Slika, także możecie być spokojni o jakość wykonania. Nie wiem, jak Wy wolicie, zakręcane czy zapinane. Ja osobiście wolę zapinane, ponieważ robię to szybciej i też nie przekręcam. Często jest tak, że ktoś niedoświadczony odkręca, odkręca i potem ta śruba wypada, ta nakrętka. I to jest dosyć kłopotliwe. Pokazałem Wam dwie serie, Pro AL i Sprint Pro 3. Pro AL, ta bardziej profesjonalna, solidniejsza, trzy modele, 323DX, 324DX i 523DX.
Ceny po kolei 323, 319 zł, ale to są ceny promocyjne. Za chwilkę podam Wam link do strony Fotoformy. I pamiętajcie, to są ceny specjalne. Normalnie te statywy kosztują więcej. 324 kosztuje 429 zł i 523 599. Sprint Pro ceny model BH, czyli ten z głowicą kulową, kosztuje 319, a ten z trzykierunkową głowicą kosztuje 329. No ceny prawie takie same. Chciałbym Wam jeszcze zaprezentować dwa statywy dosyć ciekawe, chociaż można powiedzieć bardzo amatorskie. Compact 8 to jest taki statywik, który może tani nie jest, bo 229 zł teraz, ale dlaczego tyle kosztuje? Bo jest solidnie wykonany, jest aluminiowy. On niestety nie ma tutaj zdejmowanej szybko złączki, nie ma poziomicy. To jest dosyć prosty amatorski statyw. Jedno <clears throat> góra, dół i prawo, lewo. Nie ma tutaj wielkich możliwości, ale jeśli ktoś zaczyna przygodę z fotografią, a potrzebuje dobrego statywu, to myślę, że coś takiego wystarczy. Nie jest to też ciężki statyw, to jest 600 gram i dla kogoś, kto też używa bardzo rzadko statywu, myślę, że warto choćby coś takiego mieć. Nie trzeba kupować wtedy modelu bardzo profesjonalnego, droższego. Ten zadowoli, myślę, że użytkowników takich, którzy statywu używają rzadko. Oczywiście pokrowiec, instrukcja, 2 lata gwarancji. I ciekawostka, malutki statywik stołowy, to jest Mini Pro 5 albo V. On rozkłada się tylko w niewielkim stopniu. Ja tutaj podejdę bliżej, pokażę Wam mały statywik. Bardziej czy dla fotografów, czy dla filmowców? Nie, ja bardziej bym powiedział, że to jest urządzenie dla kogoś, kto, nie wiem, jest vlogerem i potrzebuje postawić aparacik, choćby kompakt, coś takiego, do niego przykręcić i postawić to na stole, czy gdzieś tam, gdzie potrzebujemy nagrać krótką relację. Ewentualnie można też zrobić oczywiście zdjęcie, ale ja bardziej go widzę tutaj dla filmowców. Głowica, góra, dół, prawo, lewo. Prosta rzecz. Oczywiście to jest też bardzo tani sprzęcik, 99 zł i <clears throat> dla kogoś, kto potrzebuje stabilizacji sprzętu do filmowania. Jest to naprawdę fajna rzecz, malutka, do zabrania ze sobą w teren, gdzie chcemy, rozkładamy, nagrywamy i łatwo się go przenosi. Można powiedzieć, rzecz kieszonkowa, a bardzo przydatna, bardzo wygodna. Ja <clears throat> często gdzieś coś nagrywam, więc dla mnie to urządzenie jest po prostu wyjątkowo dobre, ponieważ zabieranie dużego statywu w takiej sytuacji, gdzie powiedzmy siedzę przy stole i mam, nie wiem, konferencję z kimś i podłączam aparat, żeby była lepsza jakość obrazu, to nie wyobrażam sobie postawienia dużego statywu. Nawet jeśli mam nogi szeroko rozkładane, tak jak w tych statywach, które przed chwilą pokazałem. To małe urządzenie zaspokaja te potrzeby. Także bardzo polecam Mini Pro V albo 5. Nie odkryłem jeszcze, <laughs> jaka jest nazwa tego sprzętu. Ja w tym momencie włączę
informację o promocji. Fotoforma.pl, tydzień z marką SLIK. I jeśli wejdziecie na ten link, zobaczycie wszystkie modele, jakie są dostępne w sklepie Fotoforma i przez tydzień macie promocyjne ceny na te modele. Po tygodniu ceny wrócą do cen standardowych. Oczywiście nadal będzie warto kupić te statywy, bo one są naprawdę dobre i szczerze je polecam. Ale teraz przez tydzień macie szansę kupić je w świetnej cenie promocyjnej. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na następny live we wtorek. Będzie bardzo ciekawie. Będziemy rozmawiali o fotografii podwodnej i fotografii ślubnej. A nazwisko mojego gościa poznacie na Facebooku i na stronie fotoforma.pl. Zapraszam, odwiedzajcie nas. Zajrzyjcie też na blog poprostufotografuj.pl, no i sklep internetowy Fotoformy. Dziękuję za uwagę. Andrzej Grudzień. Do zobaczenia we wtorek.